Seeking Dawn to looter shooter połączony z base defense, gdzie będziemy budować bazę i iść na ekspedycję w celu zdobyciu potrzebnych danych i surowców wymaganych do produkowania nowych urządzeń i narzędzi. Fabularnie jesteśmy zrzuceni na tajemniczą planetę w celu odnalezienia zaginionej brygady. Będziemy przemierzać przez mocno liniowe, ale za to ładne mapki i atakować złe stworzenia i jednostki militarne. Gra ma dwa tryby zabawy, fabularny co-op i master mode stworzony z myślą o looterach, gdzie nie ma żadnej fabuły, tylko grindujesz mapki i levelujesz bronie. Samej fabuły w grze jest bardzo mało, usłyszymy garstkę dialogów w celu otrzymania kolejnego rozkazu, a tak to cisza. Muzyka włącza się głównie podczas walki, gdy przeciwnik nas wykryje. Do dyspozycji oddano nam sporo narzędzi i pukawek wraz z ulepszeniami. Seeking Dawn wykorzystuje ten sam system zdrowotny co Halo. Shield się regeneruje, a zdrowie musimy uzupełniać, jedząc lub biorąc medykamenty. Musimy też dbać o nasz głód i pragnienie, więc wkradł się mały element survivalu. Na podstawie ulepszeń naszej bazy będziemy mogli na przykład stawiać później działka strażnicze, generować granaty i inne narzędzia. Co do minusów gry, po pierwsze optymalizacja. Unity dosłownie nie daje rady z tymi światami i grafiką. Twórcy co prawda wydali dużo patchy po moim przejściu w dwa tysiące dziewiętnastym, więc jest jakaś nadzieja, że może chodzi już lepiej. Po drugie, dużym problemem jest amunicja. Jeżeli nie zabierzesz ze sobą wystarczająco dużo amunicji, to G G, możesz skończyć grę softlockiem. Na końcu każdego stage'a czeka na nas boss, więc życzę powodzenia, bo są dość trudne, jeżeli chcecie je przejść po bożemu i umierać będziecie często. Grę można przejść solo lub w czteroosobowym koopie i z tym koop trzeba uważać, bo czasem itemy się glitchują i możecie przez przypadek nie wykonać misji, bo host musi robić cele. Kolejny problem z grą to przeciwnicy. Te pieprzone ważki mnie irytują i to strasznie. Kolejny problem to interfejs. U I jest tak nielogiczne i strasznie ślamazarne przez niepotrzebne animacje, że dużo czasu spędzicie na grzebaniu tu i tam i wybieraniu broni do ręki z menu kołowego, ponieważ w tej grze bronie są przyklejone do ręki i są na tym samym slocie co narzędzia do zbierania materiału. Więc często będziecie strzelać z broni, a potem wchodzić w menu, zmieniać na narzędzie i zbierać surowce. Seeking Dawn oferuje imponującą ilość ustawień, głównie związanych z gameplayem. Jest Natural Locomotion, więc jeżeli chcecie biegać, to musicie machać rękami, symulując trucht. Są oddzielne slidery audio, co bardzo plusuje. Można wyłączyć denerwujący overlay hełmu, który mnie strasznie irytował. I wiele więcej. Jeżeli chcecie popykać grę w looter shootera, to polecam sprawdzić Seeking Dawn. Gra ma swoje plusy i minusy i dlatego wystawiam sześć i pół na dziesięć po ukończeniu jej w sześć i pół godziny.